Marunio, czekaj na tatusia, ok? Tata idzie wyspontować. Zrób papa. Pomachaj. To wszystko muszę zanieść tam. Jakieś 150 metrów. Zestawy wywiezione. Nie było łatwo. Rozpadało się na dobre. Pontonik się spisał.
Miejmy nadzieję, że to tylko dziś, że jutro się wypogodzi. Kolejny raz jesteśmy nad wodą. Tym razem nie jest to woda, nad którą najczęściej wędkuję. Jest to dzika woda PZW. Woda, na której ja uczyłem się karpiować. Już rok temu wróciłem tutaj i z niezłym skutkiem udało mi się spędzić jedną, niestety tylko jedną zasiadkę. W tym roku obiecałem sobie, że będzie tych posiadówek więcej. Dlatego jestem tutaj. Będzie to dłuższa zasiadka. Planuję spędzić tutaj 5, być może nawet 6 dni. <laughs> Tak moja żona pozwoliła mi na to. Miesiąc nie byłem nad wodą, dlatego ta wyprawa jest dla mnie czymś wyjątkowym. Właśnie dlatego, że po tak długiej przerwie, ale również dlatego, że wracam tak jakby do korzeni swojego wędkarstwa. Co mogę Wam powiedzieć o tej wodzie? Woda jest starym zapadliskiem pokopalnianym. To znaczy, że kopalnia, która niedaleko funkcjonuje, po wybraniu pokładu węgla fragment ziemi się zapadł, fragment lasu się zapadł i to zostało zalane przez wodę. Było to w latach, jedni twierdzą 70., inni 80. Od tamtej pory wody są regularnie zarybiane, dlatego wyobraźcie sobie, że już prawie 30-40 lat te wody są zarybiane. Co te wody mogą kryć? Zawsze, kiedy chcę komuś opisać charakterystykę tego łowiska, mówię tak: popatrz to, co jest naokoło i wyobraź sobie, że to samo jest pod wodą. Tak tu właśnie jest. Jest to fragment zatopionego lasu, dlatego w wodzie jest pełno korzeni, drzew, całych drzew oraz dużo roślinności. Prawie 90% powierzchni wody jest pokryte roślinami. Dlatego łowienie tutaj jest niewyobrażalnie trudne. Bez pontonu naprawdę, uwierzcie mi, że byłoby bardzo ciężko. Przepisy na to pozwalają, dlatego ja z tego korzystam. Pontonu używam zarówno do wywózki, jak i później do holu. Nie wyobrażam sobie łowić tutaj bez użycia środka pływającego. Nie jest tajemnicą, że wody PZW są przełowione, więc bez regularnego nęcenia nie byłoby możliwości tutaj wędkować. Byłaby możliwość, ale nie wiadomo z jakim skutkiem. Dlatego pozwoliłem sobie i od 8 dni jeździłem tutaj i rzucałem karpiom zanętę. Jaką zanętę? No nie było to schematyczne nęcenie, nie była to kukurydza w ilości tam 5 kg i kilograma kulek. Było to raczej po 20-30 kulek na jedno miejsce, tudzież później na jeden zestaw. Tak samo zrobiłem dzisiaj po wywiezieniu.
Na każdy zestaw rzuciłem dosłownie 20 do 30 kulek. Nie miało to na celu nakarmienia ryb, tylko przyzwyczajenia ich do konkretnego rodzaju zanęty, przynęty, ponieważ kulki nie są powszechnie stosowane tutaj na tym zbiorniku. Liczę na to, że kiedy karpie się do nich przyzwyczają, będę mógł mieć regularne brania. Być może jakiś godziwy kaban skusi się na moją przynętę. Dlatego czekam. No, pogoda dzisiaj straszna. Wczoraj pięknie, pięknie słońce. Dzisiaj, kiedy wstałem rano pełen optymizmu, zobaczyłem to, co jest za oknem. Nie powiem, że się załamałem, bo się nie załamałem, ale no troszkę się zawiodłem. Aczkolwiek mina mojej żony, kiedy powiedziałem, że jadę, no cóż, myślę, że wiecie, o co chodzi. Tutaj wszystko siedzi. Nie w pogodynkach, nie w pełniach księżyca, tutaj. Jeśli ja się nastawię, że jadę, to jadę. Ona doskonale o tym wie, dlatego jestem tutaj i pomimo tej złej pogody planuję spędzić tutaj do 5 lub 6 dni nawet. Mam nadzieję, że pogoda pozwoli na to, żebym już niedługo mógł pokazać Wam, jak tutaj łowię. No hejka, jest godzina 19:30, deszcz nie przestaje padać. No niestety, pogoda jak najbardziej karpiowa, niestety nie nadająca się do spędzenia przyjemnie czasu na świeżym powietrzu. Siedzę cały czas w namiocie. Jedyne, co mi pozostaje, to łudzić się, że coś jednak uderzy. Uwierzcie mi, chciałbym zmoknąć, ale wyciągnąć jakiegoś ładnego karpia to jest zawsze satysfakcja, pomimo wody za rękawami, pomimo mokrej bluzy, czapki, ale zdjęcie z pięknym karpiem daje dużą satysfakcję. Spójrzcie jeszcze na wodę. Jest naprawdę malownicza. Wędeczki wycelowane. Trzymajcie kciuki.
W nocy niestety cisza. Zestawy wywiezione, ale ryby się nie liczą. Oprowadzę Was teraz troszkę po swoim namiocie. Zobaczcie ten mój mały bajzel. Uporządkowany bajzel. Ja wiem, gdzie wszystko mam. Także jeśli kogoś zainspirują moje pomysły, może poprawi troszkę swój komfort użytkowania. Jeśli macie jakieś pomysły, jak ja mogę sobie poprawić jeszcze komfort nad wodą, dawajcie w komentarzach. Ruszamy. Namiot to oczywiście Fox Royal XXL. Moje łóżeczko. Drugie krzesełko, ponieważ Ania z dzieciakami ma przyjechać. Na razie nie jest potrzebne, więc stoi złożony. Tutaj parę carów, woda oczywiście pitna. Akumulator 12 V z przetwornicą. Jeszcze się nie dorobiłem niestety gotowej przetwornicy 12V na wejścia USB, ale jest to w trakcie. No i taki patencik, nie mój, od kolegów kabelek. Halogenik nad szafką 12 V na prąd stały. Włączniczek. Tak oto działa. Załączamy. Piękne światełko daje. Uwierzcie mi, że w nocy niezastąpiona rzecz. Akumulator, zapomniałem powiedzieć, 100 Ah, to w zupełności na kilka dni wystarczy, żeby ładować telefony, świecić, ładować kamery. Także. No i tutaj to, bez czego się nie ruszam na letnie wyprawy. Ultraton. Oraz zanim to się stało jeszcze modne, już od kilku sezonów używam płynu antyseptycznego. Domyślacie się, że będąc nad wodą w środku lasu ciężko, ciężko o higienę. Dlatego taki płyn uważam za niezbędny, nie patrząc już na koronawirusa. Chusteczki tak zwane do dupy, bez których też nie ruszam się nad wodę. Wszystko, czy naczynka, czy choćby dłonie przetrzeć. Kawka. Kawka z rana jak śmietana, jak to się mówi. I szafeczka. Pokażę Wam ją z dalsza. Jest to nic innego jak szafka z Decathlonu, która kosztuje niespełna 200 zł. I ja mam ogarniętą w ten sposób. Góra to oczywiście spożywka. Tutaj naczynka. Dół, no, elektronika. Tam przynęty.
Śmieci bardzo istotne. Nie wyrzucamy śmieci do lasu, pamiętajcie. Dalsza część namiotu, no to już plecak z akcesoriami, torba z ubraniami. Zawsze wolę mieć więcej ubrań niż mniej. Często się zdarzało, że brakło tej jednej pary spodni lub bluzy. No, krzesło, którego używam. Drugie łóżko, oczywiście wiadomo, jak Ania przyjedzie również, żeby mieli się na czym przespać. Stoliczek, nożyczki, akcesoria, to co potrzebne do wiązania przyponów, ponieważ za chwilkę się za to zabieram. Znicz. Po co znicz? Myślę, że nie ma co tłumaczyć, że jeśli jest odpalony w namiocie, daje wystarczająco tyle światła, żeby nie szukać po ciemku czołówki, bo oczywiście w czołówce nie śpię, żeby nie odcisnąć sobie na czole. I kurteczka przeciwdeszczowa. Na tą chwilę się suszy po wczorajszej ulewie. Mam nadzieję, że już nie będzie mi potrzebno. A to co leży na ziemi? Wodery, spodniobuty przygotowane na szybki wyjazd, ponieważ bez spodniobutów niestety ciężko miałbym zapakować się do pontonu. Ciekawostka. Mój, w cudzysłowie, piórnik na przypony. Nic innego jak kawałek deski z podbitki, odpowiednia długość. Przypony powinny być rozciągnięte oczywiście nie na maksa, bo żyłka ma też pewną swoją wytrzymałość i po jakimś czasie niestety jakby było bardzo rozciągnięte, może się uszkodzić. Dlatego polecam, tanim kosztem można zrobić sobie bardzo fajny przypon, piórnik na przypony. I tam wyjście do stanowiska. Pokażę Wam cały zestaw do wywózki. Tak jak już mówiłem, różni się on od standardowego zestawu rzutowego oraz nawet od zestawu, którym wywożę przy użyciu modelu zdalnie sterowanego. Wymaga tutaj tego specyfika tego łowiska. Więc zacznijmy po kolei. Pierwszą podstawową rzeczą jest przypon szczałowy. Standardowo stosuję miękkie plecionki. Tutaj miękką plecionkę zastąpiłem grubą żyłką mono. Jest to żyłka o grubości 0,70, dużej wytrzymałości.
Co o tej żyłce? Jak widzicie, jest ona koloru jasnoczerwonego. Też się bałem tego koloru, ale widzę w nim jedną zasadniczą zaletę. W nocy, kiedy holujemy rybę, jaskrawy kolor pomaga nam śledzić kierunek ucieczki ryby. Dlatego taki, a nie inny kolor. Co się tyczy grubości żyłki, czemu żyłka, a nie plecionka? No niestety duża ilość zwalonych korzeni powoduje to, że plecionka działa jak piłka, to znaczy przeciągając się z rybą, w pewnym momencie doszłoby do wcięcia tej plecionki w korzeń, a co za tym idzie zerwaniem szczałówki, zestawu i niestety rybka pływałaby z dużą ilością żyłki w pysku, co mogłoby doprowadzić wiadomo do czego nawet. Żyłka minimalizuje to tarcie, ślizga się po korzeniach, co już niejednokrotnie testowałem w takich warunkach i sprawdza się w 100%. Dalszą częścią zestawu jest leadcore. Leadcore 0,45 lb, 45 lb, długości około 1,20 m, 1,30 m. Wydaje mi się, że nie ma sensu dłuższego leadcora stosować. Chodzi o to, żeby ten ostatni odcinek był zamaskowany, leżał blisko dna. Dlatego nie stosuję dłuższych leadcorów. Kolejną częścią jest zestaw. To znaczy agrafka na klipsie bezpiecznym i to, co najważniejsze dla mnie, kamień. Kamień na dętce. Kamień na dętce powoduje to, że zaraz po zacięciu kamień się wysnuwa z tej dętki i holujemy rybę już bez zbędnego ciężaru, a ciężar jest dość spory pomimo bliskiej wywózki, bo około 50 metrów. I tak używam kamieni 150 gram wzwyż, żeby w trakcie wywózki, kiedy płynę już do brzegu z wędką, nie przyciągnąć sobie przypadkowo zestawu, dlatego gramatura kamienia jest taka duża. I używanie kamieni ma jeszcze jedną zaletę, kiedy go gubimy. Kamień jest naturalną częścią środowiska, dlatego nie zanieczyszczamy środowiska ołowiem, tudzież innymi metalami, z których często są tworzone ciężarki.
Następną częścią przypon, dość długi, ponieważ ten przypon ma w granicach 35 cm. Dlaczego taki długi? Wywożę pontonem, więc nie ma problemu z plątaniem się przyponu. Ciężar kamienia również powoduje w pewnym sensie, pomimo tego, że dno jest dość twarde, zawsze kamień, duży ciężar kamienia ma tendencję do pociągania za sobą przyponu, co za tym idzie przynęty. Dlatego ten przypon jest tak długi, żeby uniemożliwić kamieniowi wciągnięcie przynętę w ten delikatny namułek, a co później wiadomo wpływa też w pewnym sensie na szybkość znalezienia naszej przynęty przez karpie. Uzupełnieniem zestawu oczywiście, a to już standard, bo nawet już przy wywózce z pontonu, nie z pontonu, tylko z modelu używam krótkich wędek. Są to wędki długości 2,70 m. Niektórzy się ze mnie śmieją, że łowię na spinningi. Lubię te kije, są miękkie, delikatne, super sprawdzają się przy holu z pontonu. Wyobraźcie sobie manewrowanie kijem, który jest dłuższy o ponad metr z pontonu, gdzie trzeba tą rybę przyciągnąć maksymalnie do brzegu. Czasem kijem 3,90 nawet łowiąc z brzegu jest ciężko tą rybę dociągnąć, a nie co dopiero ze środka pływającego. Dlatego używam tak krótkich wędek. Zbliża się godzina 14 drugiego dnia zasiadki. Ciągle bez żadnego efektu, ale w ciągu dnia raczej nie nastawiam się tutaj na brania. W zeszłym roku wszystkie ryby wyciągałem w nocy. Za godzinkę, półtorej powinna dojechać Ania z dzieciakami. Wtedy będziemy mieli więcej możliwości, ponieważ Milenka również ma tutaj licencję wykupioną. Będziemy chcieć spróbować znaleźć jeszcze dodatkowe dwa miejsca, albo przynajmniej jedno, żeby tam jeszcze jedną dodatkową wędkę wywieźć i żeby Milena też miała możliwość złowienia tutaj jakiegoś karpia. Miejmy nadzieję, że nam się uda. Tymczasem ja czekam na swoją rodzinkę.
Oto mały karpiarz chciał wam coś powiedzieć do kamery. Co chcesz powiedzieć? Powiedz coś. Gdzie jesteśmy? Na rybach, tak?
Na nieba.
Super. A co tam są? Wędki? To powiedz wędka.
Wędka.
Wędka. Powiedz karp. Karp, tak. A ile masz lat? Pokaż do kamery.
Dwa.
Ile?
Dwa.
Wiecie, ile ma? No. To nie zadzierać z nim.